A w dzisiejszym odcinku zobaczycie. Siemano widzowie, z tej strony Ciastek i Szejku. Witamy w kolejnym odcinku, w którym spróbujemy fasolek wszystkich smaków. Fasolki są ohydnego smaku, poprzeplatane ze smakami całkiem przyjemnymi. A tutaj zobaczcie miniaturkę smaków, jakie nas czekają. Odpakowujemy. Plomba została oficjalnie zerwana. Jebie, kurwa.
No, wiesz co? Zoologicznym, jak masz psią kur, psie żarcie, takie kość psia, o, czymś takim dupcy trochę.
Zachęcamy oczywiście do subskrybowania naszego kanału, by być na bieżąco. Ale patrz, tu jest sześć, kurwa, zielonych, siedem zielonych, osiem zielonych.
Bo to są inne zielone chyba, nie?
Ja myślałem, że to wiesz, to jest pomieszane na zasadzie kurwa tylko po dwa smaki, a tu jest kurwa zmyła gruba.
O. Może pierw zjemy te niebieskie takie, bo są tylko po jednej.
No, bierę moje, ale nie śmierdzi w ogóle.
Zobaczmy, jaka to jest.
Może mam tą przyjemną,
Szkoda, że to kurwa nie jest po angielsku nawet.
bo to jest po tajsku.
What are you?
I'm Lady Boy.
Na wszelki wypadek, drodzy widzowie, przygotowałem się, ponieważ jestem wrażliwy na zapachy. <laughs>
Pewnie. No to widzowie.
Na zdrowie.
Borówka. <laughs> Nie, pasta do zębów.
Pasta do zębów. Nie, ja mam pastę do zębów.
Ja mam pastę do zębów. Wiesz, jak to smakuje?
Nie.
Jak zielone orbitki. Nie, powiem w nos.
<laughs> W ucho, kurwa.
Do, do, <laughs> co za kurwa debil!
Czemu dałeś ucho, kurwa?
Ja pierdolę! <laughs> Ej, masz to samo.
Były takie gumy do żucia eukaliptusowe.
Nie.
Trochę. No tak mi trochę smakuje. No nie, nie ma tragedii, kurwa.
Fiu, fiu, fiu.
Fiu, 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 fiu.
Kurwa, spadła mi na ziemię, no nie mogę.
<laughs> Masakra, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Nie wierzę w to, co się dzieje, kurwa. Ty będziesz miał stopę z gilem z nosa. O kurwa. O kurwa.
Bo nie żygaj w tę stronę.
O.
Mm, to jest pyszne, ja nie wiem, na co ty narzekasz.
O. O. Kurwa, ale kurestwo.
Przerwa techniczna. Chcesz dalej kontynuować? To będzie albo stary bandaż, albo granat.
<laughs> Ja pierdolę, ja już, ja wiem jak, ja wiem jak, jak, ja wiem jak y, pachnie ręka, kurwa, po wyciągnięciu z gipsu, kurwa, po czterech tygodniach noszenia y, tego gipsu.
Tylko jak żygasz, to nie w tę stronę, dobra?
Ankle fracture maybe takes eight to twelve weeks to fully heal.
Ja już jadłem.
Nie, nie mów mi co masz. Nie mów mi co masz.
Z uśmiechem na twarzy patrzymy na siebie.
<laughs> Wiesz, co jest najgorsze? Ja mam to samo gówno. <laughs> O!
Jakim cudem?
Mm. O! O! To kurwa jakbyś...
Ale to się przykleja do zębów, kurwa.
Jakbyś ścianę kurwa jadł.
Jebie cebulą z tych chipsów, kurwa, które jadłem. Tu mi jebie, kurwa, jakimiś bandażami.
O! To było niedobre, to było niedobre. Polejesz pan wody? Zadupca takim, jakbym ścianę kurwa jadł.
Oh.
Ale ty jesteś strasznie, widzę, wrażliwy na takie smaki.
Jestem strasznie wrażliwy, kurwa, na takie smaki, człowieku. Ja ci mówię, kurwa.
Kawał ciastka. Przychodzi facet do prostytutki, nie? I zaczyna jej robić tę minetę, nie? No i tak kurwa robi, robi, robi i pierw tak mówi coś. Ciąga kawałek marchewki.
Mhm.
No dobra, chuj, nie? Liże dalej, nie? Robi kurwa kawałek ziemniaka, nie? Tak mówi, kurwa, trochę dziwne, ale chuj, dobra, nie?
Mhm.
Liże dalej. Trochę pietruszki natki, nie?
Mhm.
Ciąga, tfu, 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 mówi, kurwa, co jest do chuja, nie? Co ty tu masz, kurwa, warzywniak, nie? A ona do niego, nie, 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 to tylko poprzedni klient się zżygał.
Jak, jak oni zamykają ten zapach, kurwa, w takim cukierku? No ja się zastanawiam.
Can I ask what your method of capture was?
<laughs> That's a good question. I, uh...
No to zdrówko. No.
Birthday cake.
Kurwa. O Jezus Maria. Panie Boże, proszę ochroń mnie, kurwa, pod następnym wyborem. Ja będę chodził do kościoła, obiecuję.
Ja wezmę ten ciemny, żebyś, kurwa, nie płakał, pewnie to będzie wątróbka.
Ja biorę jasne. Pewnie to będzie cappuccina, kurwa.
Chcesz?
No, właśnie nie wiem, czy chcę, kurwa.
Chcesz, to się wymienię. Ja nie cierpię wątróbki.
No, kurwa, nie no, ja za to uwielbiam, kurwa, no.
Pogrę.
Zwłaszcza foie gras, kurwa, tłusta pizda.
Dobra, dawaj, nie pierdol. Tłusta pizza to ty, ja jestem.
Zdrowie. Kurwa. Kurwa, no ja pierdolę, co jest z tą jebaną grą?
Ja mam kawę. Zdecydowanie.
No wiem, no kurwa, no czuję, kurwa, że tu masz kawę, no przecież, kurwa, nie myślałem inaczej, kurwa.
Ale to nie jest cappuccino.
O, tu masz, kurwa, zajebisty cukierek, kurwa.
Ja pierdolę. Chciałem ci dać.
Foie gras, kurwa.
Cieszę, że kurwa traktor o tej porze.
No to ja teraz biorę tu, kurwa. Nie czuć nic, kurwa. Nie mów.
Ja wiem, co to jest. O!
Popcorn, ej, teraz czuję.
O!
Hm.
O!
Popcorn.
O! Odłupujesz jajko na twardo. On tak czasem nieprzyjemnie śmierdzi. To właśnie takie, kurwa.
Miałeś jajko?
<laughs> Tak.
A.
Obrzydlistwo.
Nie, ja miałem popcorn, dobre.
Ale no mówię, po pierwszym, po pierwszym tym już wiem, że...
Ale szczerze, trzeba byłoby tą rzadkę troszkę podgrzać, bo popcorn na ciepło jest w chuj lepszy, nie? Taki
No ale widzisz, sprawiedliwość jest, że tym płakałeś tutaj.
sześć jeden, kurwa, no zajebiście.
To chyba jest tutti frutti. A ty masz śmierdzące skarpety?
O. O kurwa. Nie były takie złe, bo powiem ci, że zapodały na początku tutti frutti. Myślałem, że to rzeczywiście są owocowe, ale zaraz przeistoczył się ten smak, kurwa, w taki totalnie nieakceptowalny, no nie?
Smoothie z truskawek i banana albo martwa ryba.
Kurwa. Jest jaśniejsze. Ej, a, kurwa. Hmm.
To znaczy co?
O kurwa.
Szczerze ja nie wiem, co ja kurwa mam. Smakuje tak...
Nie masz kurwa tego co ja, człowieku, no ja pierdolę, skończ pierdolić, bo już kurwa nie mogę z tymi żelkami. Kurwa. Ohydne to jest, kurwa. Ja pierdolę, no ileż można.
Najgorsze jest to, ja czuję sos pomidorowy. Teraz to będzie albo żyk, albo brzoskwinka. Dawaj, przyjacielu drogi.
Panie Boże, kurwa, błagam. To już nie jest naprawdę dla mnie śmieszne, bo już mam żołądek, kurwa, już chcę stanąć obok, naprawdę, kurwa.
Hit sezonu.
To już nie jest dla mnie zabawa, kurwa, to wiesz.
Weź te to wiaderko od razu.
Jak są dwa razy żygi, no to mam pięćdziesiąt procent mniej szans na to, żeby, kurwa, były ten.
No to fajnie będzie, no. Byku, content.
Pójdź sobie content, tu jest, kurwa, czekolada pewnie, kawa, kurwa.
Weź, spróbuj.
Kto to, kurwa, robi? Kto w ogóle wpadł na pomysł czegoś takiego, kurwa, do zrobienia?
Kurwa, byku, sam je zamówiłeś.
No wiem, kurwa, tylko ja myślałem, że to będzie łagodniejsze, jak na przykład Carolina Reaper.
What? Drodzy widzowie, to jest ostatnie, ostatni cukierek.
Odwodniej się. O, ostatnia i koniec, kurwa, bo już mam dość.
Próbujmy go. Jest nieprzyjemne.
Kurwa, ne?
Ja mam brzoskwinię.
Pieski, kotki, pieski, kotki, pieski, kotki. Poczekaj, bo kurwa mi się...
Ale najlepsze jest to, że ta brzoskwinia nie wchodzi tak od razu. Nie wiesz, co to jest, a teraz to jest brzoskwinka.
No.
Mm. No. <laughs>
No, to na koniec chcielibyśmy bardzo podziękować za wyczekanie do końca odcinka. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, bo ja kurwa wyśmienicie. Dzięki piękne za oglądanie.
Od teraz nową ksywę mam. Pierdol szejku, to jest chujowa ksywa. Żygolat.
Żygulak, żygulak. Dzięki piękne za oglądanie. Do zobaczenia za tydzień. Subskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco. Cześć! Siema ciastek, co tam słychać? Słuchaj, powiem ci, że jadę właśnie przez miasto i przez te fasolki o smaku zużytego bandaża mam taki niesmak w gębie, że jak widzę kogoś z gipsem na ręce, to mi się <laughs> zaczyna niedobrze robić. Także nie wiem, czy to tak miało być, ale <laughs> jest dramat.